Te kontrolery są całkiem żółte. Widać to. Dlaczego ten pad nie ma przycisku Start i Select? Ten kontroler wygląda o niebo lepiej. Siema, z tej strony Spox2 z kanału VFTV. Słowo ciałem się stało i robimy dzisiaj odnowę padów. Mamy dużo łapek pod poprzednim wideo, także będąc słownym, pokażę Wam krok po kroku, jak go rozbieram, co zrobię, żeby odnowić te pady. W poprzednim materiale pokazuję pada od Xboxa Classica przed i po procesie odnowy. Tak samo będzie z tymi padami. Zobaczcie, te kontrolery są całkiem żółte. Widać to. Na przebitkach też rzucę parę zdjęć przed i po. I zobaczymy, ile jesteśmy w stanie wyciągnąć tak naprawdę z takiego pada. Na ile zmieni się kolor tego, bo o ile konsola wygląda całkiem fajnie, widać to po niej, ona nie jest wcale jakaś taka mega zżółknięta. Tak kurde, te kontrolery już naprawdę domagają się tego, żeby im pomóc. A jeszcze jeden temat. Widzicie, są pola masowe, także dzięki Wam ten temat poszedł do przodu. Koszulki już trafiły do produkcji i niebawem zobaczymy, co z tym możemy zrobić więcej. Także, nie przedłużając, rozpoczynamy nowy materiał. W pierwszej kolejności oczywiście trzeba tą konsolę rozebrać. A że śrub jest mało, to ta robota też nie będzie trwała nie wiadomo jak długo. W zasadzie 6 śrub od spodu, 4 od płyty głównej. Możemy tą obudowę już myć. Dobra, patrzcie. Odkręcone, cyk. Teraz płyta główna. Płytę dajemy na bok. I stąd tak naprawdę, co nas interesuje. Ten mechanizm jest takiego koloru jak oryginał, więc sprawa będzie dotyczyła włącznika i tego od resetu i całej obudowy. To odkładamy tutaj, to mamy, czyli tak. To wszystko idzie do mycia i jeszcze oczywiście wspomniane pady. O Jezu, jak ja tego dawno nie widziałem. To jest na wsówki? Powiem wam, że mi już chyba pamięć odjęło. Ja naprawdę tego nie pamiętam. Zobaczcie, to jest na wsówki. Czyli teraz można sobie wyciągnąć pomarańczowy kabelek i na przykład zamienić z zielonym. Ale jaja. W tamtych czasach coś takiego. I najlepsze jest to, że minęło 30 lat. A to działa. Niesamowite. Teraz zobaczmy na te gumki. Wszystko brudne. Będzie wymagało to wymycia, wyczyszczenia. Dobra, jeden pad jest i drugi pad tak samo. I co najlepsze, patrzcie. W jednym padzie i w drugim mamy miejsce na przycisk Start i Select. Natomiast sam pad, jeden jest z guzikami Start Select, a drugi tych guzików nie ma. I graliśmy ostatnio na tej konsoli Battletoads. Jeżeli drugi player stracił życie, to nie dało się wcisnąć start, żeby kontynuować grę. Także nie wiem, dlaczego to nie ma tych guzików. Nie pamiętam tego. Nie sprawdzałem tych informacji, ale jeżeli wy wiecie, napiszcie w komentarzu, dlaczego ten pad nie ma przycisku Start i Select. Bo naprawdę dziwi mnie to. A jest tu napisane właśnie, ten pad jest jako jedynka, Dlatego ma właśnie ten guzik Start Select, natomiast ten jako dwójka podpisany nie ma tych guzików. No ale to znaczy, że co, nie wolno grać w gry dla dwóch osób na tym padzie? Dziwne. I mamy tutaj wszystkie nasze części. Widzicie, prawda? I teraz tak, to wkładamy do pojemnika, przemyję to wszystko specjalnym preparatem do mycia plastików i dopiero potem wrzucimy to do naszego specjalnego pojemnika, w którym będzie nadtlenek wodoru 12% i lampy UV. Tadam, jest pojemnik, to wszystko wkładamy. Teraz użyjemy preparatu do plastiku. To jest całkiem fajny temat, Tenzi. Także teraz zmiana rękawic, bo tymi to się nie będzie dało pracować. To jest lepszy temat do tego. Zmieniamy kamerę i przechodzimy na to. Zrobiliśmy sobie podstawkę ze złotej piątki. Klient się nie obrazi. I w pierwszej kolejności przydałoby się użyć pędzelków. I bierzemy po kolei każdego pada i przecieramy. W każdym możliwym miejscu. Tutaj chodzi o to, żeby pozbyć się brudu. Ta część jest umyta. Teraz ten pad. Każda z tych gumek tak samo. W tych szczelinach przeważnie właśnie, gdzie są śruby montowane, gromadzi się dużo brudu. A żeby ten efekt był naprawdę dobry, trzeba przy tym posiedzieć, bo chciałbym, aby klient końcowy był zadowolony. Mówię, tej zabawy z tym jest trochę, ale powoli, powoli, powoli i będzie zrobione to. Teraz ten przycisk od resetowania. Ok, to mamy. Słuchajcie, coś się złego zadziało, bo w międzyczasie zdążyłem wymyć tą obudowę i tą. Zrobiłem robotę nieźle, ale jakimś cudem nie nagrała się ta scena. Sorry, przepraszam za to. Czasami tak się zdarza. Patrzcie, co myśmy zrobili. Wiecie, co to jest? To jest zasilacz od Xboxa One S. Ale dobra, powoli. Pyk. I co my tu tak naprawdę mamy? Jakaś mądra głowa ogólnie na internetach zalecała, aby plastikowy pojemnik otegować dookoła folią metalową, amelinium i tak dalej, i tak dalej. No i myśmy tak zrobili. I tutaj mamy nadtlenek wodoru. I w środku zrobiliśmy tak, że te LEDy, które są zalane w taśmie wodoodpornej, otaczają właśnie cały ten pojemnik dookoła. I o co się rozchodzi? Musimy teraz każdy z tych elementów zanurzyć i zostawić na co najmniej 24 godziny. Trzeba to tak sensownie poukładać, bo ten pojemnik nie jest za duży, a ten preparat, czyli nadtlenek wodoru 12% wcale nie jest taki tani, bo 5 litrów z wysyłką kosztuje 70 zł, więc nie takie hop siup. Trzeba tutaj na wszystko zważać. Dobra, zastanówmy się, jak to umiejscowić. A, i dlaczego ja to robię w tych gumowych rękawicach? Ten nadtlenek to jest jakiś specjalny preparat do rozjaśniania włosów, czy tam czego.
I niestety, jeżeli nasza skóra będzie miała z nim kontakt, to będziemy mieli takie białe, nieciekawe plamy. Dlatego lepiej sobie założyć takie rękawiczki. Zamówiłem kolejne 15 litrów nadtlenku. Miał przyjechać dzisiaj, ale oczywiście ktoś tam nam tego nie wysłał. No i musimy posiłkować się taką ilością tego materiału, no ile mamy na stanie. Wrzucamy po kolei wszystkie te gadżety. Gumki, nie gumki. I ostatni element z całej konsoli. I takie coś, mówię, zostawiamy na 24, a nawet najlepiej 36 godzin. Wtedy efekty są najlepsze. I zobaczycie, co się z tymi padami zadzieje. No i jak widzicie, takie coś zostało stworzone. Ja wiem, że to wygląda jak amatorszczyzna, ale fakt faktem, to działa naprawdę dobrze. No i jesteśmy, minęła doba. To tutaj cały czas pracuje. Świeci na UV. Fioletowo. I powiem wam, że ja już widzę po tym padzie, że jest lepiej. Widzicie? To już widać po padzie, że zrobiło się... Ale to jest wszystko śliskie. Ładniusie. Ten kontroler wygląda o niebo lepiej. Nie wiem, na ile znowu ten iPhone to nagra, ale chyba jest widoczna różnica. Nawet po tej naklejce. W takim układzie biorę ten pojemnik. Wszystko stąd wkładam tu. I będziemy to po kolei patrzyli, jak to wygląda. Nie no, bomba! Klient będzie zadowolony. Panie Robercie, taka robota. Zobacz pan. Wiadomo, to jest wszystko mokre od tego perhydrolu, ale podoba mi się to. To ma taki dziwny smród, taki naprawdę nieprzyjemny. Bleh. A, zapomniałem jeszcze dodać. Dzisiaj rano był kurier, przywiózł nam kolejne 15 litrów perhydrolu, czyli nadtlenku wodoru. Dolałem tutaj, więc to wszystko lepiej się umoczyło. Jak drugi pad. Też spoko, aczkolwiek tutaj taki dziwny ślad, jest tak jakby jakiegoś zalania. Ale to już nie jest wina tego preparatu. Może coś klej od spodu się delikatnie odkształcił. Zobaczcie. Widać takie żółte. Tutaj. Lecimy dalej. Na guziczkach myślę, że nie będzie widać różnicy. Żółty to żółty. Ale na czym widzę różnicę? Na tych gumeczkach. Gumki nabrały nowego koloru. Są wyraźnie jaśniejsze. Dobra. Czas na Pegasusa, na górną obudowę. Czy po nim widać, że on jest ładniejszy? Ciężko mi powiedzieć. Na zdjęciach zrobimy porównanie przed i po. Aparat będzie dokładnie tak samo ustawiony, czyli nie będzie nic kombinowane, żeby nie było, że jest przekłamany wynik. Po obudowie nie widzę jakiejś dużej różnicy, jeżeli jakąkolwiek widać. Czy kamera iPhone'a to zobaczy?
Może jest lepiej, cholera wie. Ale sam fakt, że ktoś wymyślił, że nadtlenek plus lampa UV i taki efekt, kto by się tego spodziewał? Okej, ten pojemnik stąd wyjeżdża, zabieramy się za to. I teraz to na środek, podjeżdżamy bliżej. I co trzeba z tym zrobić? To trzeba generalnie przemyć, bo tu wszędzie jest ten nadtlenek wodoru. On w kontakcie ze skórą bardzo reaguje i skóra się robi mega biała i w ogóle tak podrażnia to skórę. Więc ja to popsikam IPą. Każdy element. To jeszcze raz. Czas na pady. Najlepiej byłoby tu wlać z 5 litrów druku i przemyć, ale szkoda mi tego preparatu, bo to też za chwilę wyjdzie, że koszt samych komponentów użytych na to mycie to jest 200 zł, a robota wyceniona na te same pieniądze. Więc to nie o to chodzi. Na tej naklejce zobaczcie, ona widać, że jest taka teraz bielsza. Panie, co tu się zadziało? Zamiast stanowiska serwisowego jakieś papiery. O co to chodzi? I każdy ten guziczek tak samo trzeba umyć. Bo niestety, ale ten nadtlenek wodoru to jest tragiczny w kontakcie ze skórą. Wiem, powtarzam się, ale ciężko takich rzeczy uniknąć. Ostatni element. Także jak widzicie, jest tu wszystko elegancko rozłożone. Musi to wyschnąć, bo jakby nie patrzeć, jest to IPA, więc ona szybko odparowywuje. A w razie czego mogę sobie wspomóc ten proces osuszania kompresorem. Ale już widać, kurde. Nie no, spoko jest. Mi się podoba. To teraz tak naprawdę pasuje do tego Pegasusa. Wcześniej naprawdę odznaczało się. Jest git. A ja idę po kompresor, troszeczkę dmuchnę na te elementy i będzie zdecydowanie lepiej. Jak widzicie, mamy tutaj trochę naszych puzli, także zabieramy to wszystko na bok. Żółte na dole, czerwone na górze. Kable musimy ułożyć. Czas na montaż jedynki. I znowu krzyżak, gumki od start i select. No to się składa całkiem przyjemnie. Kontrolery już mamy skręcone kompletnie. Teraz tak, to odwracamy. Montujemy ten element. A, i jedna ważna rzecz. Jeżeli macie ogólnie problem z Pegasusem, który wyświetla takie blade kolory na telewizorze LCD, czyli nowszej technologii w stosunku do CRT, to robimy taki myk. Tą ścieżkę przecinamy i tu wstawiamy rezystor od 68 do 75 ohm. Dzięki temu poprawi nam się kolor i nasycenie. Czas na ostatni element.
Mogę stwierdzić, że w końcu udało się. Dobra, słuchajcie, mamy to. Naprawdę trwało to sporo czasu, ale jak dla mnie ta robota jest zrobiona spoko. No sami powiedzcie. Naprawdę to wygląda ok. Wygląda to praktycznie no jak nowe. Nie wiem, ile jeszcze razy powiem wygląda, ale ta robota wyszła przyzwoicie, nie ma się tego co wstydzić. Także słuchajcie, kończąc, mam nadzieję, że materiał się podobał. Jak wszystko było ok, łapa w górę, jak nie, łapa w dół. Piszcie oczywiście w komentarzach, co myślicie na temat odnowienia tej konsoli. Ja na przebitkach jeszcze zaraz pokażę, jak to właśnie wyszło przed, jak to wyszło po. I kończąc, był z wami Spox 2. Trzymajcie się, yo!